Cześć, hejka, ja nazywam się Violetta, ja nazywam się Vanessa i witamy w pierwszym odcinku naszego vlogu. No właśnie, w tym vlogu będziemy rozmawiały o różnych takiego typu rzeczach, opowiemy wam trochę y, historii z naszego życia, a teraz oprowadzimy was po naszym domu. To jest właśnie nasze krzesełko, tutaj jest moja książka do biologii, a to jest mój zeszyt. O matko. Chyba to przez to, że nie odrobiłam pracy. Ach. Teraz moja siostra oprowadzi was po tym pokoiku. To jest moja toaletka. Oczywiście też jej, bo jesteśmy siostrami. Moje rzeczy są fioletowe, bo bardzo lubię kolor fioletowy. Tutaj zawsze siedzimy, bo nie dorastamy jeszcze. A tutaj jest, tutaj są nasze torebki, tutaj jest nasz komputerek, a tutaj są komórki. Ja jest oczywiście większa, bo dostaję na komunię. Pokażę wam, jak mamy w naszej sypialni. Tutaj jest moje łóżeczko, pamiętnik. Bardzo lubię na nim spać, chociaż jest składane. To jest moje łóżeczko, tutaj mam swoją przytulankę. Bo się boi spać sama. Ej! <laughs> Tutaj mam oczywiście lampkę, bo się boi ciemności. No i właśnie, ty też się bałaś. <laughs> Teraz pokażemy wam naszą niemiłą przygodę z ferii. Dzień dobry, chciałabym kupić te dwie rzeczy. Te korale i tą sukienkę. To prawda, że jest dzisiaj minus pięćdziesiąt procent zniżki? Aha, ile macie lat, kochane? Ja mam osiemnaście, ja mam szesnaście. To dla was zniżki nie będzie. Ale jak to? Nasza koleżanka ma jakoś sześć lat. Przyszła tutaj sobie z mamą, bo chciała sobie jakiś taki strój sobie wybrać i jakoś jej pani dała zniżkę przed chwilą. O, bo była z mamą, kochaniutkie. Aśka, pokaż mi, czy można osiemnastolatkom i szesnastolatkom yy, dawać zniżkę. No dobra, ale pamiętaj, że też mam klientów. Dobrze.
Przykro mi, lecz nie można. No ale ja jestem pełnoletnia. Przykro mi, ale chyba naprawdę nie mogę wam dać zniżki. To proszę zawołać swoją e, właścicielkę tego sklepu, bo ja przyszłam na zakupy feriowe, a to nie mogę sobie zniżki mieć. No dobrze, zawołam. Proszę pani. Słucham. Te dwie młode damy chcą zniżkę, ale nie wiem, czy one są pełnoletnie. A ile mają lat? E, z tego, co wynika, co mi mówiły, mają szesnaście i osiemnaście lat. No ale dlaczego pani im nie daje? Przecież tutaj jest wyraźnie napisane, że można. Chyba pani nie umie czytać. Och, przepraszam, ale tutaj naprawdę niech pani sobie przeczyta. O, to się najwyraźniej przepisy zmieniły. Nie można, przykro mi, lecz nie możecie kupić tego towaru. Albo kupujecie za normalną cenę, albo w ogóle nie kupujecie. No to w ogóle nie kupujemy. No i właśnie takim sposobem wróciłyśmy do domu bez zakupów. Niestety, a tak się napaliłyśmy zaku- na zakupy. Hmm, na, na tym kończymy naszego bloga i zapraszamy do oglądania kanału Bułeczka L P S.